Witam serdecznie kibiców Włókniarza. Ja nazywam się Rafał Piotrowski, a to jest program W Paszczy Lwa. Dziś znajdujemy się w domu pana Zdzisława Jałowieckiego, byłego zawodnika Włókniarza, ale także trenera oraz prezesa tego klubu. Witam panie Zdzisławie, dziękuję, że możemy tutaj gościć u pana w domu.
Miło mi, miło mi.
Panie Zdzisławie, początki kariery to był rok 1952, także praktycznie zaraz po rozpoczęciu.
52 i trenerem był Brendler. Moim trenerem był Brendler. Nie wiem, czy on żyje, chyba nie żyje.
Jak zaczęła się ta przygoda ze Speedwayem? Bo to były pierwsze lata Włókniarza. W 46 narodził się ten sport w Częstochowie, także to było stosunkowo niedługo, bo 6 lat później. Także od dziecka na pewno pan nie chodził na mecze żużlowe, tylko jak ta miłość się zaczęła z żużlem?
Nie, ja powiem szczerze, że tak. Byłem zaprzyjaźniony z Bernardem Kacperakiem na uczelni. Myśmy kończyli uczelnię i tak jakoś, ja nie wiem, kto mnie to wciągnął w to. No, podobało mi się, no, żużel mi się dość spodobał. I zacząłem jeździć, przyjechał Brendler jako trener. No i kariera się rozpoczęła.
Jak wyglądały te początki, te pierwsze lata Speedwaya w Częstochowie? Bo na pewno różnic było bardzo dużo w porównaniu do dzisiejszych czasów.
No, bardzo dużo było. Ja jeździłem na przygotowany na motocyklu takim podszykowanym pod żużlowy, AJS, Mariana Kaznowskiego, który mi dał. No i tak na tym rozpoczynałem, a później no, w miarę upływu czasu, no to wsiadłem na motocykl taki, no, były Jawy przecież.
Tych różnic na pewno było bardzo wiele w porównaniu do dzisiejszych czasów. Stadion zupełnie inaczej wyglądał.
O, stadion był okropny. Nie było w ogóle miejsc siedzących, tylko były skarpy. To wszystko było, banda była drewniana, taka <laughs> niesamowita. W każdym bądź razie to inne czasy były, no ludzie.
A zainteresowanie kibiców też takie duże?
Duże, duże. Trzeba powiedzieć obiektywnie, że mieliśmy dużo sympatyków sportu w Częstochowie.
Żużel to nie była jedyna dyscyplina, która znajdowała się pod Włókniarzem. Wtedy było kilka sekcji w klubie. Była też drużyna rajdowa. Jak to wyglądało? Bo pan też w tej drużynie rajdowej brał udział w zawodach.
To znaczy ja tam trochę się bawiłem tymi rajdami, ale te rajdy krótko trwały, dlatego że ja nie wiem, czy to sprawa finansowa. Zresztą ja się zainteresowałem bardziej żużlem, a nie rajdem. No. Ale miałem kolegów tam takich, którzy byli rajdowcami, dobrymi rajdowcami.
Dochodzimy do roku 1959. To był pierwszy duży sukces częstochowskiego żużla. Wtedy drużyna zdobyła Mistrzostwo Polski drużynowe. Ale nie była faworytem, bo Górnik Rybnik wcześniejsze 3 lata...
Myśmy pojechali do Rybnika, bo to był ROW Rybnik wtedy, Górnik.
Górnik.
W każdym bądź razie oni byli tam po kolei parę lat mistrzami Polski chyba i myśmy tam pojechali. No i tam wygraliśmy z nimi. A to już był skład taki solidny u nich. A myśmy ich ograli. No jak myśmy ich ograli, później zdaje się wygraliśmy z Lesznem chyba też. No i zdobyliśmy Mistrzostwo Polski.
Niespodziewane mistrzostwo, bo faworytami nie byliście.
Nie byliśmy faworytami, no ale to był szał wtedy w Częstochowie. <laughs> Myśmy z Rybnika wracali, pamiętam, przez aleję, to już ludzie tam <laughs> kupę. No to takie były czasy, no. Słuchajcie, to były stare czasy były, no.
A jak finansowo to wyglądało? No bo teraz zawodnicy zarabiają dużo pieniędzy za Mistrzostwo Polskie, jakieś nagrody były wtedy?
O tym niech pan nie pyta, bo to jest wstyd. Myśmy zarabiali, proszę pana, za punkty, tośmy się śmiali, że dostajemy za punkty, żeby sobie kupić mydło i po zawodach się umyć. No tak to było, no. Dzisiaj Gollob podpisuje umowę na 2 miliony, 2 miliony 900 i nie rozlicza się tam z punktów. A myśmy dostawali za punkty. Ile kto zrobił punktów, tyle dostawał. 60 zł było za punkt. No.
A w przeliczeniu co można było za 60 zł kupić?
Nie, to pan. Wie pan, to jest ciężko wracać do tych czasów, no. Ciężko wracać naprawdę do tych czasów, bo jak się dzisiaj patrzy na sport, to wszędzie kasa, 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 kasa. Nie ma dyscypliny w Polsce i my nie będziemy mieli sportu nigdy.
Pan był taką wiodącą postacią w tych latach 50., 60., bo 59 rok, tam według punktówki to był pan trzecim zawodnikiem w zespole, zaraz za Kwoczałą i Rurarzem.
No tak, ja tam jakoś się tam telepałem, jak to można powiedzieć. W każdym razie później, po zakończeniu kariery, byłem trenerem.
Może jeszcze wróćmy do wcześniejszych lat, 61 rok, mecz z Polonią Bydgoszcz we wrześniu. I to był taki jeden z najtragiczniejszych dni dla częstochowskiego żużla. Wtedy Bronek Idzikowski zginął podczas tych zawodów. To też chyba bardzo smutne chwile w pana karierze, bo nagle gdzieś zrozumieliście, że ta nitka między życiem a śmiercią jest bardzo...
Zawsze, zawsze takie wypadki na mnie przynajmniej to działały bardzo. Tak jak wspominałem o Marianie Kaznowskim, który na moich oczach złamał nogę. Myślałem, że to jest złamanie tylko, a później okazuje się, że amputacja, bo lekarze mu zapierniczyli. Lekarze spieprzyli sprawę.
Zakończył pan karierę właśnie sezon po upadku tego Bronka Idzikowskiego, po tym tragicznym upadku. Ten upadek miał znaczenie, miał wpływ na zakończenie?
Ja panu powiem, troszkę, ponieważ urodził mi się syn, żona tam na mnie troszkę nalegała, skończ już z tym sportem, zresztą jeździła ze mną na zawody. Skończ już z tym sportem, bo teraz masz rodzinę. No i tak to we mnie się zagotowało się w pewnym sensie, tak, no bo skończysz, tutaj się jeździ, a tu nagle trzeba powiedzieć, że koniec. No ale zrobiłem to dla rodziny.
Nie odszedł pan od żużla, tak jak pan wspominał, został pan trenerem, szkolił pan młodzież i są fajne wspomnienia.
Tak. Później się wziąłem ponieważ, tak jak mówiłem, skończyłem Politechnikę, z fizyki byłem dobry, w Marka Cieślaka włożyłem kupę takiej właśnie, bo to jest sport żużlowy, to jest fizyka, o czym niektórzy trenerzy nie wiedzą. Bo to nie chodzi o to, żeby gaz dokręcić do oporu. Tu chodzi o to, żeby mieć głowę. Tym bardziej, że ja sobie przypominam, przyjechali Szwedzi do Wrocławia kiedyś i Szwedzi jeździli w ten sposób, że on po prostu tak jechał, żeby się wyprostować na łuku, żeby się maksymalnie wyprostować, bo motocykl idzie wtedy, jak jest wyprostowany, a jak jest złamany, to on nie jedzie przecież, to nie ma prędkości. I tak Szwedzi nas zrobili. Ustawił się, bach, wtedy Florek Kapała jeździł tam i inni różni koledzy moi, Kupczyński, tam te, ci to, z którymi się człowiek spotykał. W każdym bądź razie doszliśmy do wniosku, że popełniamy jakieś błędy. My popełniamy. A wtedy trenerem był Olejniczak, nasz trener. Zresztą ja prowadziłem też zgrupowania. Jancarz, Plech, to wszystko. To trochę było związane ze mną.
A wróćmy jeszcze do tego szkolenia młodzieży, bo mówił pan o Marku Cieślaku, także super wychowanek, ale nie jedyny, bo też warto wspomnieć, był pan trenerem Szkółkowiczów Unii Tarnów i Marian Wardzała też spod pana ręki wyszedł.
Tak, no to akurat mnie, jak byłem wiceprzewodniczącym Głównej Komisji, no to tam przewodniczący mnie poprosił, Pytko wyjechał do Stanów Zjednoczonych i poprosił mnie, żebym tam się troszkę zajął Tarnowem.
No ja pracowałem w Wełnopolu, no to on zadzwonił do dyrektora i dyrektor mnie zwalniał jeden dzień w tygodniu, dojeżdżałem tam. No i upatrzyłem sobie Mariana Wardzałę, bo był taki człowiek, który wiedział w tym sporcie dużo o tym sporcie. No i dzisiaj jest trenerem dobrym. Marian Wardzała jest dobrym trenerem. Ja nie wiem, on w Lublinie? W Lublinie jest teraz. Tak.
Panie Zdzisławie, wróćmy jeszcze do tych czasów pana kariery. Drużyna Włókniarza, ci złoci medaliści z 59 roku, to też fajna historia. To była drużyna inżynierów, bardzo wysokie wykształcenie wszyscy mieli. Pan również skończył studia.
Tak. Tak.
Dawało się to pogodzić sport z nauką wtedy?
Ja panu powiem, ja jak studiowałem na Politechnice, no to tak próbowałem dzielić to jakoś. Trochę jest żużel, trochę jest nauka i tak się jakoś to wszystko układało.
A kto oprócz pana miał też wyższe wykształcenie w drużynie?
No, Kacperak, Miechowski, Kaznowski, kto tam jeszcze był? Filczyński to nie. No nas czterech chyba było po studiach wyższych. Także jak jeździliśmy do, tak jak wspominałem, jak jechaliśmy do Gorzowa, to tam nas wyzywali, inżyniery <laughs> przyjechały.
Najpierw był pan zawodnikiem, później trenerem i...
Trenerem i muszę sobie powiedzieć, że cieszę się, że wychowałem trenera kadry narodowej, Marka Cieślaka.
Trzeba się cieszyć.
No.
Po tej trenerce nie skończył pan przygody z żużlem, bo cały czas pan był gdzieś blisko Włókniarza i w 1981 roku został pan prezesem tego klubu.
Prezesem, ponieważ byłem, tak jak mu wspominałem, dyrektorem gabinetu wojewody Lipowskiego. Tu byliśmy województwem wówczas. No to tam, ponieważ miałem ten staż i zawodniczy, i trenerski, no to mnie wcisnęli na prezesa. I prezesowałem trochę, jak mogłem.
To było 10 lat, bo od 81 do 90 roku, także 10 pełnych sezonów. No i ta prezesura była ciężka, bo od razu był spadek do drugiej ligi, później było tułanie się po tym drugoligowym froncie.
To były inne czasy, wie pan.
Co takiego się działo, że nagle ten Włókniarz, który zdobywał sukcesy w latach 70., nagle w taką otchłań tej drugiej ligi wszedł?
Nie umiem panu tak dokładnie powiedzieć, no w każdym bądź razie, no nie było wyników, no. Nie było wyników, no.
A był pan zadowolony po tym 10 latach pełnienia tej funkcji prezesa?
To znaczy pod koniec nie mogę narzekać, no. Jakoś to wszystko się pogodziło. Ale był okres taki, który był trudny dla Włókniarza.
No ale w 74 roku chyba też zdobyli Mistrzostwo Polski, prawda?
Tak, prezes Tomaszewski wtedy był.
Prezes Tomaszewski był i ponieważ ja pracowałem z prezesem Tomaszewskim, byłem szefem działu postępu i biura konstrukcyjnego, to jakoś to wszystko się godziło. No.
Ten 90 rok to był już koniec takiej współpracy z Włókniarzem po blisko 40 latach bycia w klubie, ale
39 lat dokładnie byłem w klubie.
jeszcze jest fajna historia. 2009 rok to było 50 lat od tego pierwszego drużynowego Mistrzostwa Polski w historii Włókniarza. I wtedy rozpoczął pan treningi, wznowił pan treningi jako 75-latek. Miał pan wystartować z Gregiem Hancockiem.
Wstyd mówić.
<laughs> Miał pan wystartować z Gregiem Hancockiem podczas memoriału. Nie doszło do tego.
No, zaprzyjaźniłem się z Gregiem Hancockiem i przygotowywałem się do takiej, no, miałem z nim przejechać się, no, na stadionie.
Ciężko było wrócić po blisko 50-letniej przerwie, łamać się na tym motocyklu na łukach.
Powiem panu, że jakbym dzisiaj wsiadł, to też bym jechał. Bo to jest pewien nawyk, wie pan. Sposób prowadzenia motocykla to jest nawyk.
No to może niedługo będzie 80 na karku w maju. Może tak sobie uczcić te urodziny, bo wtedy się nie udało zaprezentować kibicom. Teraz też fajna by była sprawa.
Nie przy tym prezesie. Obecny prezes mi nie odpowiada. Marian Maślanka jak był, to Marian Maślanka, prezes, z którym pracowałem bardzo długo. Tym bardziej, że kiedy pracowałem w klubie, to on był fotografem. On się zajmował zdjęciami. I później został prezesem. No i myśmy zawsze byli w takiej zaprzyjaźnionej sytuacji. No i on mnie namówił właśnie. Słuchaj, jest tam 50-lecie, mówię, siądź na motocykl, przejedziesz się z Hancockiem. Dobra. No to muszę się przygotować. No i tak się przygotowywałem. A później to pogoda, to wszystko.
Panie Zdzisławie, ja bardzo panu dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Bardzo miło było porozmawiać.
Ja dziękuję bardzo wam, bo to jest kawałek historii. Kawałek mojej historii.
Dziękujemy również Państwu za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia za tydzień.